Co możesz zrobić, żeby wcześniej wstać? Przede wszystkim potrzebna jest chęć. Chęć i działanie. Dobrze zacząć jest od tego, aby położyć się wcześniej spać i postanowić sobie, że rano wstaniemy z ochotą. To jest punkt numer jeden. Oprócz tego ważne jest, aby wiedzieć, po co chcemy rano wcześniej wstać, co będziemy robić w tym czasie, który zyskujemy dzięki wcześniejszemu ustawieniu budzika. Jeżeli masz konkretny cel, Twoja motywacja będzie zdecydowanie większa. No i trzecia rzecz, która też może się przydać, to taka, żeby ustawić swój budzik gdzieś dalej od łóżka. Dlatego, że jeżeli przebudzisz się i masz zwyczaj wyłączania w jakiś sposób tak, swojego budzika, może się tak zdarzyć, że tym razem również skończy się tym samym, że wyłączysz swój budzik, zapomnisz zupełnie o tym, na co umawiałeś, umawiałaś się z sobą poprzedniego wieczoru. Jeżeli będzie on gdzieś dalej, <laughs> jest większe prawdopodobieństwo tego, że sam ruch, wstanie z tego łóżka, aby go wyłączyć, spowoduje, że o, <laughs> coś się w Twojej głowie rozjaśni, przypomni i już po tych kilku krokach, przypominając sobie o swoim celu, o swoim zadaniu, o swoim wyzwaniu, zdecydujesz się na to, żeby już do tego łóżka nie wracać. Bardzo polecam spróbować, wypróbować na sobie i jeżeli uda Ci się takie wcześniejsze wstanie, pochwal się, podziel się z tym ze mną, wpisując swój komentarz pod tym filmem. Jeżeli ta wskazówka jest dla Ciebie przydatna, zostaw mi lajka, kciuk w górę, z góry dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnej inspirującej wideokonferencji. Pa, pa.